Witam, witam. Zaczynamy kolejny odcinek.
174 roku umiera sułtan Nuradin.
Dobra, mniejsza z tym. Misja pierwsza, podboje. Podboje Saladyna.
Zdecydowana większość miast wcześniej wiernych Nuradinowi akceptuje Saladyna jako swojego nowego władcę. Jednak kilka wciąż się waha.
No dobra, mniejsza z tym, dobra, daję, lecimy dalej.
Zgromadź armię i ruszaj na Damaszek. Użyj wszelkich środków, aby zrobić porządek z buntownikami i pokazać innym miastom ich przyszły los.
Okej. Okej. No tu mamy podboje teraz, więc tutaj mamy trochę cięższy, gorzej jest trochę mamy. Bo mamy połączone jakby dwie, jakby dwa takie dwa jakieś tam kurde same podboje. Mamy jakby takim trochę przestrogi. 55. Tutaj. Tak. Będziemy atakować tak. To jest ten gorzej w takim ataku. O kurde. Niestety musimy na blisko. Przerąbane. No ale dobra, próbujemy. Z tyłu tam zostawiamy łuczników naszych, żebyśmy na koniec ich wyeliminowali. No spokojnie. Nie możemy się przejmować jakimiś takimi pośrednimi stratami. Pamiętajmy o tym, że musimy to wygrać. Ciekawe, dobra. Dobra, czy mamy kogoś tutaj? Teraz możemy spokojnie atakować. Podjechać i atakować sobie jeden mur. Na przykład gdzieś tutaj.
To będzie dość ciężka misja, że tak powiem. Tutaj czas zmniejszę do podjazdu, żeby podjechało nic. Tutaj nic nie mam takiego, żeby... Musimy jeszcze tylko tych zniszczyć. Tak. Rozwal to. No, też możemy. To nic nie daje, jak widzicie. Myślę, że powinniśmy jednak wysłać to do zniszczenia tego muru. Będzie to bardziej takie skuteczne. Wykonamy to w szybszym tempie, na spokojnie. Dobra. Zaraz może gdzieś tutaj wejdę sobie, będę strzelał do nich. No spokojnie. Tak jak widzicie, przy dużej liczebności te kulkarze z kulką mają jakieś mają swoje preferencje strzeleckie. Czyli dawają radę też. Skierujemy ogień na jednego. Kierujemy na ostatniego.
Wróg został pokonany.
Zdobyte. No, będziemy jeszcze tymi podboje Saladyna. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie. Zaczynamy kolejny odcineczek już za chwilę.